Hej, dzisiaj przed nami kolejny odcinek nocny, nocne nadawanie deszczowe, 2 minuty Hartmana w półcieniu na parkingu przed sklepem, szaleństwo ogólne. Krótki odcinek, bo chcę Wam powiedzieć o jednym z bardzo fajnych sposobów na to, jak rozbijać swoje prezentacje, czy osobiście, czy przez telefon, czy w formie webinaru, czy jakiejś telekonferencji. Dość często słyszę albo widuję takie sytuacje, w których prezentacja jest tym momentem, kiedy handlowiec ma poczucie, że teraz jest ten moment, kiedy ja będę mówił czy mówiła. I to niestety powoduje pewną trudność związaną z tym, że druga strona dość szybko się nudzi, choćbyśmy nie wiadomo jakie wodotryski tam uskuteczniali, to jednak cierpliwość i możliwość wysłuchania kogoś i zrozumienia jakiegoś może nawet złożonego rozwiązania ma swoje granice. Stąd moja dzisiejsza propozycja. Polega ona na tym, żeby podzielić sobie prezentację na części i użyć takiego sformułowania w formie pytania, którą będziemy regularnie tym pytaniem szatkować naszą prezentację. Zastosowałbym do tego pytanie otwarte, tak żeby zachęcić klienta, potencjalnego klienta do wypowiedzenia się i zapytałbym go po jakiejś tam części mojej prezentacji: Panie Januszu, jakie ma Pan pytania, zanim przejdziemy dalej? Czyli chcę się zatrzymać, to jeszcze nie jest koniec, bo przejdziemy dalej, ale chcę też poświęcić czas na odpowiedź na pytania, które może Pan, Pani, Państwo możecie mieć. Jakie ma Pan pytania, zanim przejdziemy dalej? Śmiało, proszę mówić, to jest dobry moment na to, to jest czas na to, żebym wziął na klatę Wasze pytania. Chciałbym, żebyście dobrze wszystko Państwo zrozumieli, zanim przejdziemy dalej, a zatem jakie macie pytania? To pozwoli poprowadzić prezentację w taki nieco bardziej konwersatoryjny sposób, a trochę o to chodzi, żebyśmy w ramach konwersacji doszli do transformacji, czyli do podpisania umowy. Wszystkiego dobrego, to były moje 2 minuty.